Europa Środkowa ma dość. Przez lata milczała, była posłuszna, a teraz mówi głośne dość. Bruksela przez lata rządziła metodą dziel i rządź, ale czasy się zmieniają. Węgry i Słowacja nie chcą już być uczniami, którzy tylko słuchają poleceń. Viktor Orban i Robert Fico mówią wprost. Narzucany przez Unię zakaz importu rosyjskiego gazu to katastrofa. Dla ich krajów energia to nie luksus, to przetrwanie. Bruksela żąda końca importu od stycznia 2026 roku. Bez realnego planu, bez rekompensat, bez alternatywy. Fico już w lipcu ostrzegł. Jeśli chcecie, żebym odciął rosyjski gaz, dajcie mi najpierw rozwiązanie. Nic nie zaproponowano. Węgry z kolei szykują się do batalii prawnej. Bo jak mówi Orban, to nie jest reforma, to atak na suwerenność. Obaj liderzy otwarcie sprzeciwiają się Komisji Europejskiej. Ale tym razem nie są sami. Na scenę wchodzi prezydent Karol Nawrocki, człowiek, który nie tylko mówi o niezależności, ale faktycznie ją buduje. Podczas gdy Bruksela wygłasza kolejne przemówienia o solidarności, Polska stawia rurociągi, rozbudowuje terminal LNG w Świnoujściu i podpisuje umowę ze Stanami Zjednoczonymi na 45 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. Tyle, by zasilić nie tylko Polskę, ale też Słowację i Ukrainę. Dla Orbana to szansa na pierwszy w historii dostęp Węgier do amerykańskiego LNG, dzięki Polsce. W ten sposób Warszawa staje się nie uczniem, ale centrum energetycznym regionu. To, co dzieje się teraz, to coś więcej niż polityka. To nowa doktryna, współpraca bez poddaństwa, pragmatyzm ponad ideologią. Polska, Węgry i Słowacja tworzą wspólny front, który wielu już nazywa energetycznym buntem. Ich cel to nie konfrontacja z Europą, ale budowa jej na nowych zasadach, suwerenność ponad zależnością, działanie ponad biurokracją. Tymczasem Zachód zaczyna mieć problemy. Magazyny gazu szybko się kurczą, ceny energii rosną, a fabryki zamykają się jedna po drugiej. Energia odnawialna nie wystarcza, a import LNG z innych stron świata osiąga granice możliwości. Berlin i Wiedeń nagle chcą robić to, co Polska robi od lat: zabezpieczać swoje dostawy, budować realne zaplecze energetyczne. I tu pojawia się pytanie, kto był naprawdę przygotowany? Ci, którzy wygłaszali wykłady o moralności, czy ci, którzy po prostu działali? Gdy Bruksela wciąż pisze rezolucje, Polska trzyma światła zapalone. To nie rewolucja, to przebudzenie. Europa zaczyna podążać za Polską, a nie odwrotnie. Czy plan Nawrockiego przetrwa zimę? Czy Bruksela znów spróbuje przypisać sobie zasługi? Jedno jest pewne, historia właśnie się pisze, a jej centrum przesuwa się na wschód.